Dzień dobry, jestem Ania.
A ja jestem Renia Maciejewska.
Pracuję tu w Stanisławowie od sześciu lat.
A ja od jedenastu lat pracuję, bardzo fajnie mi się pracuje, dużo ludzi zapoznałam.
No, pracujemy obydwie z Renią na kuchni.
Tak.
Ja pracuję na przykład przy obieraniu warzyw.
A ja znów pracuję przy mięsie, robię, no wszystko, co tam mi instruktorki powiedzą, tak, to robię.
Są osoby niepełnosprawne, każdy z nas jest inaczej chory, pomagamy wzajemnie sobie, sprawniejsze osoby mniej sprawnym.
Tak. Ja ma przy, na przykład mam chora, jestem na oczy, mam nie, słabo widzę.
No ja też.
Cieszę się, że tu się dostałam do pracy, bo tutaj z takimi ludźmi pracuję, jak to, które mają choroby takie różne, tak?
I ta praca bynajmniej mi dała dużo pewności siebie. Niezależna jestem, Renia, finansowo od nikogo, zresztą ty też.
No raczej tak, bo więcej jak się zarobi, to jest, tak?
No.
Na opłaty się ma, jak to się mówi, tak? Jak człowiek sam mieszka w domu bynajmniej, no.
No mamy też wycieczki, tutaj jeździmy na wycieczki nad morze, bale karnawałowe, bale andrzejkowe,
Imprezy też różne, nie? Teraz niedługo będzie wycieczka chyba w lipcu.
nad morze.
Tak, nad morze. No i każdy jest zadowolony, bo jedzie, coś pozna, coś zobaczy.
Praca. Dobrze, że jest taka praca dla niewidomych, tak jak w naszym przypadku osoby niewidome, słabowidzące mogą tu przyjść do pracy, wyjść z domu.
Tak, trochę się rozerwać.
Nie jesteśmy zależni finansowo, człowiek bardziej pewnie się czuje. Przede wszystkim nie jesteśmy wykluczeni społecznie.
Tak, dokładnie. A ludzie jak się pytają, to im mówimy, tak, że tu jest w Stanisławowie taka praca, ktoś z chorobą może tutaj y, przyjechać, dowiedzieć się, na jakiej to funkcji to wszystko jest, jak to funkcjonuje.
Ja z chęcią tu przychodzę codziennie do pracy.
Tak, i z wszystkimi się dogaduję i to pomaga.
Wiadomo, że są osoby, że bardziej się lubią, grupkami tutaj też się trzymamy, no ale tak jak jeden drugiego lubi.
Tak.